Witajcie i słuchajcie. Dzisiaj zrobimy sobie taki mały materiał, krótki będzie, ale treściwy, będzie troszkę mięsa na temat nowego gościa, który tu leży. To jest falownik, który obsługuje, mamy dodany nowy falownik, nowy protokół do, do ENSolarX-a. Także dzisiaj sobie go podłączymy, pokażę co i jak, także zapraszam na materiał. No więc dobrze, zobaczcie, mamy tutaj taki falowniczek. To jest falownik, nie wiem czy dobrze widać, iGrid S V dwa akurat. I te falowniki iGridy, one mają i jeszcze są, jeszcze są te falowniki, które też posiadają taki protokół komunikacji. On się nazywa P I osiemnaście. I ten protokół, być może już macie ENSolarX-a, albo może myślicie nad tym, żeby go mieć i chcieliście sobie coś takiego podłączyć. No to teraz będzie to możliwe, dlatego że ten protokół, no to jest taki, no powiedziałbym taki trochę dziwaczny według mnie ten protokół, no ale jest. Także on, on został za, zaimplementowany do tego urządzenia. A co to jest, to powiem Wam tak tylko tym, co tam pierwszy raz są na kanale. To jest urządzenie, do którego podłączamy sobie, tu mamy falownik, podłączamy. Tu możemy sobie podłączyć B M S-a, jakiegoś J K, czy Dali, czy jeszcze jakiś inny magazyn energii. I on sobie nam szczytuje te wszystkie dane i pokazuje nam je tutaj na aplikacji przez internet, przez Wi-Fi, bo to jest urządzenie takie Wi-Fi, taki kombajner sumator. Pokazuje nam to tutaj, o, mamy dane z inwertera, mamy dane z B M S-a, wszystkie cele widzimy, możemy sobie tym zarządzać. Także tak pokrótce, co to jest. No i teraz tak, no niedużo będzie na temat tego falownika, dlatego że no tutaj sobie omówimy tylko jak te, jakie te zmiany z protokołem weszły. Bo żeby go wybrać, to musimy tak. Yy, z tego co wiem, to chyba wszystkie te falowniki mają kabel podłączeniowy. Widzicie R J z jednej strony i R J do Ensolara, czyli zwykły przewód. Yy, nie krosowany, nie nic. Yy, I z takim przewodem podłączamy go do portu. Tutaj piszę, no ja wam go może wyjmę na chwilę. To musi być port R S dwa trzy dwa, nie R S cztery osiem pięć. R S dwa trzy dwa. I generalnie zobaczcie, tutaj mamy w opcjach, jak sobie wejdziemy, rozwiniemy sobie zakładkę protokołów i mamy zakładeczkę nowy protokół P I osiemnaście jest na dole. Wybieramy ten protokół, dajecie zapisz do inwertera. On powinien wtedy Wam zgłosić, jeżeli go prawidłowo zapiszę, to powinien zgłosić, że niektóre, lecz nie wszystkie, lecz niektóre parametry zostały zapisane. I będziecie widzieć, że jeżeli to zacznie działać, że te dwie diody, to jest pytanie do inwertera, odpowiedź, te dwie ostatnie powinny migać obydwie. Widzicie? O, było pytanie, odpowiedź. To oznacza prawidłową komunikację i wtedy powinniście sobie już dane widzieć.
Na tym, yy, na tej aplikacji. Także jeżeli macie ochotę sobie to skonfigurować z takim falownikiem, to nie będę przedłużał, tylko konfigurujcie. Aplikacja jest yy, najnowsza, do, ona musi być, jeżeli zaktualizujecie aplikację, musi być przynajmniej wersja pięć czterdzieści cztery aplikacji, a firmware musi być, yy, firmware musi być pięć siedem zero przynajmniej, bo inaczej to nie będzie pięć czterdzieści minimum i minimum pięć, jeszcze raz, aplikacja minimum pięć czterdzieści, dobrze, pięć czterdzieści cztery, już mi się myli wszystko, dobra. Aplikacja minimum pięć czterdzieści cztery, a firmware musi być minimum pięć siedemdziesiąt wgrany, żeby obsługiwało ten protokół P I, yy, P I osiemnaście. Dlatego zachęcam do aktualizacji. Możecie sobie pobrać te wszystkie pliki ze strony, tam w zakładce załączniki na logistim kropka p l, tam gdzie jest ten produkt. Pod filmikiem macie link, jak Was to interesuje, gdzie to jest. Tam w zakładce załączniki macie wszystkie aktualne pliki do, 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 do instrukcji obsługi takiej rozszerzonej, do najnowszy firmware, najnowsze oprogramowanie na P C ta, najnowsze na Android sobie ze sklepu Play pobieracie i powinno wszystko śmigać. Także jeśli macie takie falowniki, dajcie znać w ogóle, czy, czy podłączaliście to, czy zaczęło Wam to działać, bo może już macie to urządzenie tego ENSolarX-a, ale czekaliście na, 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 na obsługę tego protokołu, także dajcie znać, bo jestem trochę ciekaw, jak to będzie wyglądało, także, także to by było na tyle. Jak chcecie wiedzieć, co tam będzie kiedyś jeszcze, to dawajcie łapę, subę i tak dalej i będziemy w następnych materiałach rozszerzać tą aplikację jeszcze, a jeszcze będzie się działo, no. Także tyle mogę powiedzieć na chwilę obecną. Dobra, no to co, nie przedłużam, miał być, yy, materiał bardzo krótki i taki będzie, także pozdrawiam i do następnego, trzymajcie się, cześć.